Dzięki, Klaudia. Witam was, kochani, w mojej kuchni. Jak żeście już po intro widzieli na samym początku, zorganizowałyśmy z sześcioma innymi babkoma, to znaczy no wszystkie my zorganizowałyśmy sobie wielkanocny tydzień. Każda z nas postowała pyszny przepis każdy dzień i wszystkie linki, co te panie już postowały, znajdziecie u mnie na dole w opisie i linki do kanałów. No, w sumie linki do filmów, to też do kanałów, nie? I ją dzisiaj ostatnią, czyli ją zakończył ten nasz wielkanocny weekend, nie weekend, tydzień. I ją dla was bardzo pyszne ciasto. Były serniki, były mazurki, były ciasta inne. I ją dzisiaj dla was, zresztą myślałam, były już takie ciasta, to można też zrobić inne, czyli ją dla was ciasto pyszne na biszkopcie z kremem maślano-budyniowym, ananasem i pyszną kokosową bezą. Trudno się tego, ciężko się tego nie robi. No jest tak, wiecie, trochę trzeba etapami to robić, no nie idzie wszystko na roz. Dobra, kochani, ja już was zapraszam na film.
Kochani, zaczniemy od biszkoptu i tu mam produkty w tyntkach, jak tu widzicie, a całemu to zaraz powiem. Będziemy potrzebować 4 jajka, oddzielone białka od żółtek, szczypta soli, cukier, mąka zwykłą pszenną i skrobia kukurydziana albo skrobia ziemniaczaną, albo mąkę kartoflaną. No. Ja zawsze używam skrobia kukurydzianą, szpajzeszterkę się to nazywa. I te składniki tu bana odmierzać we szklance, w tej jednej szklance, takiej standardowej. Pojemność do samego rantu ma 250 ml. Nigdy do pełnego rantu nie robię, nie wsypiam, zaraz będziecie widzieć. No, okej. Będziemy potrzebować około pół szklanki mąki, no może być tak troszeczkę więcej, 3/4 niecałe, bo to jest, wiecie, 4 jajka, to starczy. Trochę więcej, trochę mniej cukru, nic się nie stanie. I teraz żółtka się, nie żółtka, białka się ubijemy ze szczyptu soli. Aha, piekarnik już włączyć na 180 stopni góra-dół, rozgrzać się.
Z termoobiegiem 160 stopni. I teraz na te jajka, te białka ubijać. Jak widzicie, tu mam te trzepaczki z płaskimi końcówkoma, albo płaskie trzepaczki, powiedzmy, no. No i tu krótko potrwał, jak to białko się już ubije, zacznie ubijać. I teraz bana pomału, no trochę się ubije i teraz pomału wsypia ten cukier. Nie za szybko, bo może być, że białka klapną. No, pomału, pomału. I teraz to tak bana ubijać około jeszcze 3-4 minutki, żeby te białka były sztywne. I teraz pomału bana dawać po jednym żółtku i dalej mieszać. Tak to wszystko wymieszać. Jak już te wszystkie białka dałach, to jeszcze tak około minutki miksowałach, żeby się wszystko fajnie połączyło. Ta masa mi jeszcze troszkę urosła i fajnie miała biszkopt. No, okej. Teraz tu się wymierza pół szklanki mąki pszennej. Do tego dom reszta skrobi kukurydzianej. Widzicie, całkiem do pełna. Nie, jakby to ubić, to nie do pełna. I teraz to przesiejam. I ostrożnie łyżką wymieszam. Tak pomału mieszać, żeby nie zbić powietrza i aż tak długo, aż nie będzie widać tam suchej mąki, ale zaś nie za długo. No, bo jak się za długo mieszał, to może też nie wieść ciasto. No, ok, tu mam moja blaszkę wyłożoną papier do pieczenia, 23 na 31 cm ma wielkość. Przełoża się ten biszkopt, wygładza i będziemy piec to około 20 minut. Sprawdźcie po 20 minutach suchym patyczkiem, czy już się upiekł. No, może być, wiecie, każdy piekarnik piece inaczej, niekiedy niektóre potrzebują trochę dłużej, niektóre trochę krócej. Ok, na 20 minut do pieca. I tu mam składniki na budyń. Jedna część kremu to je, bo potem jeszcze masło będziemy potrzebować. Składniki na przykład na budyń: 700 ml mleka, 4 żółtka, pół szklanki mąki, 2 łyżki mąki pszennej mu, czekajcie, już za szybko, te żółtka, ok, białka zużyjemy do bezy, 2 łyżki mąki pszennej, pół szklanki cukru i tu mu jeden budyń śmietankowy, bez cukru to je. Jeśli nie macie budyniu, zamiast budyniu możecie dać 2 kopiaste łyżki mąki kukurydzianej, skrobi kukurydzianej ja, albo mąki kartoflanej. Teraz większość mleka się zagotuje, trochę się ostawia w tym <clears throat> dzbanuszku. Mleko z cukrem się zagotuje. I do reszty tego mleka dam te żółtka, mąka i ten budyń. I to fajnie wszystko dokładnie wymieszać. Wiecie, tak żeby te żółtka były bardzo, bardzo dobrze wymieszane. Żeby potem się nie ściuno, jak domyję do mleka.
No. Wszystko fajnie wymieszać. I jak mleko sie zacznie gotować, jeszcze raz tu szybko wymieszać i pomału bymy wlewać ta nasza mieszanka mączno-jajeczną do mleka i wtedy sie zrobi fajny budyń. Ja tu cały czas przy tym stoła, długo to nie potrwa, zanim sie to zagotuje. Także stołach tu przy tym cały czas szybko sie zaczło robić gęste. I jak zaczło sie robić gęste, dalej mieszałach, około minutki jeszcze trzymałach na piecu, potem to wyłączyłach i jeszcze to dalej na piecu trzymałach, bo to sie jeszcze trochę gotowało. Ok. To tak w sumie, żeby 2 minutki sie pogotowało, 2-3 minutki. Jak tam wam nie żeście pewni, to posmakujcie, czy nie czuć już smaku mąki, ale raczej nie powinno. No okej, ugotowało się, teraz to na talerz, na płaski talerz wszystko przełożam, wyskrobię, przykryję folią spożywczą, tak jak tu widzicie, i dam to do wychłodzenia. Budyń ma mieć temperaturę taką pokojową. <clears throat> Sorry. Tu mój biszkopt tak już się ugotował, upiekł. Teraz ja go wyciągnę, te ranty tak noży oddzieliła, przełożę go na blaszkę, na deskę taką cieniutką, podkładka, ściągnę ten papier, a tej blaszki nie bana myć, ino się zaraz do papier nowy i będziemy robić beza. Do bezy będziemy potrzebować 4 białka, szczypta soli, tu mu tak gdzieś 3/4 szklanki mąki, no może troszeczkę więcej, a w sumie mi ta beza słodko wysła, i 200 gramów wiórek kokosowych. I teraz do miski, a miska musi być czystą, suchą, do miski się dom te białka, szczypta soli i bana to ubijać. Ta czynność już my dzisiaj robili, ubijali my białka ze szczyptu soli i z cukrem. Także to powtórzymy już drugi raz. I pomału, jak te białka się ubiją, zaczną ubijać, pomału bana wsypywać ten cukier i tak to dalej bana ubijać, tym razem trochę dłużej, żeby ta beza była richtig fajną, sztywną. To tak może potrwało około 4-5 minut w moim wypadku, bo moje trzepaczki bardzo szybko ubijają. Jak macie te cienkie takie, chudziutkie, to potrwał to znacznie dłużej. Jak już białka będą ubite, wsypię te wiórki kokosowe albo kokos raszple i ostrożnie to wymieszam. Pamiętajcie, za szybko nie mieszać, żeby nie zbić powietrza z tych białek.
Tu piekarnik też już sie rozgrzołach. I teraz ta beza wyłoża na ta blaszka, zaś papiery do pieczenia wyłożone. Fajnie to rozsmaruję na gładko i to będzie pieczone tak na złoty kolor. Szczerze powiem, to nie wiem, ile to piekło, bo zawsze zaglądałam tak co chwila, żeby fajny kolor miał, ale tak może około 20 minut to wyszło. Ja 180 stopni, góra dół 20 minut. No, trochę jak będzie ciemniejsze, to nic nie zaszkodzi. Moja tu właśnie tak wyglądał. Czekajcie, zaraz wam pokażę. Ok. I teraz możemy się zabierać za resztę. Tu mu 250 gramów miękkiego masła. Mój budyń tu jest gotowy. Właśnie robię tutaj krem budyniowo-maślany i będziemy jeszcze potrzebować ananas. Dużą puszkę ananasu tu miałam, pokroiła się go w kostka. Sok będziemy używać do nasączenia. Kostka masła w Niemcach jest 250 gramów, ale jak docie 200 gramową, w Polsce są po 200 gramów, to się też nic nie stanie, też będzie dobre. Masło musi być miękkie, teraz zaczynamy je ucierać, tak żeby fajnie, no, puszyste było i się rozjaśniło, taki powiedzmy biały kolor miało. I teraz pomału będę dawać ten budyń i to razem mieszać. Kto mnie ogląda, wie, że ja często robię no, takie kremy maślane do ciastów albo do tortów, są bardzo dobre. Muszę tu powiedzieć, że mi ten krem budyniowy, w ogóle ten budyń mi tu tak bardzo fajnie smakował. Chyba zacznę robić częściej albo ino budyń na żółtkach. No, okej, tak fajnie wymieszać wszystko, żeby nie było grudek. Taki puszysty się zrobił. Ten ananas musi być odsączony. Dobrze. I teraz damy ten ananas do tego. Nie wiem, czy by jakieś inne owoce tu mogły być. Nie wiem. Nie umiem się teraz jakoś wyobrazić. Może kiedyś trzeba pokombinować albo poreserszować, pogooglować. W razie jakby się ktoś pytał, nie? <laughs> Ok, dokładnie wymieszać, żeby ananas był fajnie rozprowadzony. I teraz tu mu ta beza. Też tak oddzieliła, wyciągła ją, ściągnę ten papier. I już możemy przekładać ciasto. Produkcję możemy rozpocząć. Biszkopt fajnie mi wyszł, taki chyba nawet nie wiem, 3 cm, ale fajnie taką wysokość mi wysła odpowiednią. Teraz się tu nasącza ten biszkopt. Tak około jednej łyżki tu dom. Tak w zasadzie około jednej łyżki do wach, no bo się bała właśnie, żeby nie przedobrzyć.
No ale nawilżone było w sam raz. Teraz przełożymy ten krem tu. I on się tak około, ja powiedzmy, malutką miseczkę się ustawiła, żeby tak zjeść. Bo nie mogła się powstrzymać. Bardzo pyszny ten krem był, taki delikatny. Jedna dziołcha się mnie pytała, jak te ciasto jadła w robocie, czy tam jest serek mascarpone w tym cieście, w tym kremie. Jak do niej to je masło maślane, masło i budyń. No, okej. Fajnie rozsmarować, wygładzić. I chciała tu położyć ta beza, ale potem tak stwierdziła w ostatniej chwili, nie, już się ta beza naprzód pokroja na kawałki i potem te kawałki ułożę na te ciasto, bo wiecie, beza jest taką stabilniejszą, powiedzmy ja mocną, nie wiem, twardą powiedzmy, chrupiącą, twardą może nie, to jest złe określenie. I jakby się zaczęło kroić ciasto, to będziemy mocno przyciskać na ta beza i wtedy by się mogło zepsuć, wtedy by się trochę ten krem spłaszczył. No, chyba wiecie, o co chodzi. I owo to potem pokorza na kawałku na kawałku ciasta, ja jak będę miała na talerzu. Beza fajnie mi urosła, taką, no tak w sumie odpowiednią grubość miała. To ułożę, ok, i teraz ciasto ląduje na całą noc do lodówki. Tu na drugi dzień. Tak to wygląda. I ja się teraz oddziela jeszcze ten noży, ten krem od tej blaszki, żeby mi fajnie wychodziło, żeby się fajnie wyciągało. Tu się pokroja na razie połowa. I zaraz wyciągnę z wami pierwszy kawałek. Oczywiście rant wyciągnę, <laughs> reszta się zostawia do zdjęciów, te najlepsze takie. I bana zaraz z wami jeść. Oczywiście pierwszy kawałek, wiecie, zawsze to tak trochę nierówno wychodzi, jest nierówny, ale też je dobry. Tutaj już z wami zjam. No, troszkę to tak. Jeszcze krem twardy. Przed podaniem, no lepiej 2 godziny z lodówki wyciągnąć, żeby ten krem trochę zmięknął i będzie bardzo pyszne. Idzie to tak fajnie jeść, wziąć do ręki i einfach między palce i gryźć. Tu właśnie jak się przyciśnie, ja to potem jeszcze noże przekrojam. Trochę trzeba przycisnąć i właśnie ten, no jak się przyciskło, to ten krem się tak płaszczy, widzicie? No, także lepiej pokroić ta beza i potem poukładać fajnie, no. Okej, kochani, ja tu dalej jam. Smacznego i no.
Kochani, ciasto bardzo, bardzo pyszne wyszło. Jak wiecie, ja się zawsze boję nasączać tego ciasta, nasze biszkoptów, żeby potem nie przedobrzyć, żeby nie był za mokry. Tym razem był odpowiednio, chociaż no ciut, ciut jeszcze mogła trochę więcej tam nasączyć, ale był dobry.
Oczywiście krem budyniowy bardzo kremowy był, bardzo taki pyszny. I beza kokosowo to już w ogóle, no, całość się w ogóle bardzo pysznie komponowała. Ciasto się trzymie. 5 dni się będzie trzymać, także możecie spokojnie przed świętoma zrobić, Wielki Piątek. Już możecie zacząć robić, tak żebyście nie mieli urwania głowy w sobota, no czyli Wielki Piątek możecie już zrobić i ciasto w lodówce przechowywać. No lepiej w lodówce, bo jest zimno, no albo gdzie macie tam, no około 6 stopni zimno, to sie tam do świąt, do poniedziałku nawet, bo sie przechowie i będzie świeże, no. Aha, ale przykryjcie te ciasto, żeby tyn biszkopt nie wyschnął, jakby sie nie umieli w lodówce trzymać, bo wiecie, jak tak we większym pomieszczeniu to jest dużo powietrza, nie szkodzi, że jest chłodno, ale jest dużo powietrza, to bo może ten biszkopt wyschnąć. Także przykryjcie to folią, ale też patrzcie codziennie do tego, żeby tam nie było za wilgotno, no. Bo zaś jak będzie za wilgotno, to bo może się, no może bo spleśnieć, no. Może nie musi, nie wiem, myślę, tak mi się wydaje, jak za wilgotno, to się zepsuje. Także sprawdzajcie codziennie. Lekko folią zawińcie, może troszkę tam szparka zostawcie, dwie do góry, wtedy nic się nie stanie. Beza to tam może wyschnąć. Ona i tak, i tak jest sucho, to będzie potem jak wyschnie, to będzie chrupiące jeszcze. No dobra, kochani, tyle co do ciasta. I jeszcze bardzo, bardzo dziękuję najwspanialszym babkom, <laughs> paniom z YouTube'a, że my się mogły spotkać tak na tym YouTubie, taki wielkanocny tydzień zrobić. Będziemy to na pewno częściej robić. Okazji jest dużo, wiele pomysłów tematycznych też. I na pewno jeszcze nas razem zobaczycie. Zobaczycie. No, także kochani, wszystkie linki do filmów znajdziecie na dole w opisie u mnie. Ja myślę, że wam się te inspiracje podobały. Zainspirujecie się kanałoma, przepisoma i nie wiem, czym jeszcze, no wszystkim, no. Także to by było na tyle. Ja dziękuję już za obejrzenie filmu, za to, żeście ze mną są, za wszystkie komentarze. Życzę wam miłego dnia, miłego tygodnia, wesołych świąt i do następnego razu. Cześć!